No, witam Was, a w szczególności użytkownika Mój Wiejski Świat Drobiu, który odwiedził nasz kanał i zwrócił mi uwagę, że ten inkubator trzeba wyskalować i podregulować temperaturę z tego względu, że ta temperatura raz się nie zgadza z rzeczywistymi odczytami. Tu jest dowód. A dwa, i tak przekłamuje. No i gdzieś musiałem zejść z półtora stopnia w dół. Podejrzewam, że większość jajek będzie do kosza. Pierwszy zwrócił mi uwagę, że, że tu jest plus minus na tej obudowie, żeby, żeby regulować temperaturę. No u mnie to tak właśnie wyglądało. No i dlatego tego nie widziałem, że tu coś jest. Pod tą naklejką, którą już zerwałem, która jest nie, nawet nie wiem, w jakim języku to pisze tutaj. Nagle pojawia się takie coś. No, pokażę ci, jest ten minus i plus. Tu jest ten minus, to jest tak słabo bardzo widoczne dlatego, a jeszcze była naklejka na tym. Tu jest minus, tu jest plus. Jeszcze było napisane plus jeden pod tą naklejką. Nie wiem, co sugeruje plus jeden, czy to jest yy, przekłamuje wyświetlacz o jeden stopień. No nie przekłamuje o jeden stopień. No może, może tak, może nie, no może kolejny mój termometr też przekłamuje. I no wytłumaczył mi, że po pierwsze jest tutaj jeszcze śrubka do regulacji, też jej nie widziałem, bo tu jest dziura z boku i ona jeszcze była zasłonięta takim źle wyciętym plastikiem. Tu jeszcze musiałem usunąć plastik i tu jest po prostu potencjometr. I on tu jeszcze był zasłonięta ta, ta śrubka z potencjometra do regulacji, jej też nie było widoczna. Dopiero po zerwaniu tej naklejki zobaczyłem, że tu jest plus minus, szukałem w tych dziurkach, gdzie tu jest jakaś śrubka i dopiero tu zauważyłem, że nie, inaczej jeszcze. Ja rozkręciłem tą całą budowę, żeby zobaczyć, gdzie, gdzie jest jakaś śrubka, czy może jakieś coś zasłania tą śrubkę. No i rzeczywiście zasłaniała plastik źle obcięty. No usunąłem ten plastik, przeregulowałem o półtorej stopnia w dół.
No zobaczymy. Jutro akurat mam termin do prześwietlania jajek. No i zobaczymy, co będzie. <laughs> Może być tak, że będzie podmiana jajek. Dorzucę <laughs> nowe. Będzie roszada. No i ten, teraz też mi widzę, że znów idzie do góry. Jeszcze, jeszcze mu ściągnę temperaturę w dół. Delikatnie. Jeszcze mu przekręcę. Zobaczymy. No, to tu ma trzydzieści sześć osiem. Tu jest teraz, a trzydzieści siedem osiem to akurat się by zgadzało, że jest plus jeden. No ale tak jak przedtem oglądałem, to tak było zero sześć, zero siedem najczęściej było różnicy temperatury. No i obłożyłem to jeszcze sobie kocyk, czy no ręcznik, ręcznikiem i kocykiem, po to, żeby nie grzać tym inkubatorem całego pomieszczenia. Nie potrzebuję grzaniem prądem, grzać prądem tego tutaj wszystkiego wkoło. No i to będę prześwietlał, będę wiedział po prostu, jak to wszystko poszło z tym półtora stopnia za dużo. Polujący. Właśnie kosa tam próbował. Nieładny kotek. No, dobra. <laughs> Jutro będę wiedzieć co. No już jest trzydzieści siedem siedem. No teraz nie wiem, który lepiej wskazuje, bo ten czerwony szybciej reaguje niż oryginalny z, ink- z inkubatora. Zobaczymy. No jeszcze raz dziękuję użytkownikowi, który użytkownikowi inkubatora, który mi tu zwrócił uwagę, Wiejski Świat drobiu, że to trzeba przeskalować wszystko. Nie dość, że przeskalować, to jeszcze <laughs> pokazuje za dużo. Dobra, dzięki, narka.
Dzisiaj pierwszy raz prześwietlamy nasze jajka. Jak widać, jest zarodek. Nie wiem, czy to w ogóle będzie widać, ale coś tam się rozwija, jak widać. Czyli no, te nasze wszystkie perturbacje wydaje się, że skończyły się póki co. Co my tu mamy? Jest. Nie wiem, czy to widać? Jest zalężone. I teraz trzeba będzie wszystkie sprawdzić. No mamy ich trochę. Zobaczymy, jak to wygląda. Wydaje się, że na razie wszystko przebiega zgodnie z planem, nie? Ja, ja te jajka, my je mamy na, tutaj, jak widać, na, na tacy. Ja te jajeczka staram się odwracać trzy razy dziennie. Teraz to. Zaraz zobaczymy, gdzie to co jest.
Tu chyba nie ma. Tu zda-, nie wiem, ciężko powiedzieć. Zostawię jeszcze, ale chyba nie. Ja będę odstawiała te tutaj, na, które mi się wydaje, że nie, to tutaj najlepiej. Teraz tu jest. Tu jest. Jak widać. Nie wiem, czy widać zresztą, bo tutaj niektóre fajnie widać, a niektóre tak mniej widać.
Jedne są młodsze, jedne są starsze.
No właśnie, bo to były dwa wkładane dzień po dniu. Faktycznie tak mogło być.
Tu widzę dobrze.
No, bo to jest to, widzisz, to jest to starsze, to, to wcześniej włożone.
No, procentowo to jest dużo różnica.
Ale jest. Mhm. O jest, tutaj widzisz, perfekcyjnie widać. Ja tu widzę nawet oczka.
A ja pióra.
I ogonek. <laughs> No, widocznie miałam lepszą wyobraźnię niż ty. O. Tutaj też jest. Piękny. No dobra, to sprawdzamy na razie. Zobaczymy, ile tego jest y, tak procentowo. Tutaj też jest. Wiesz tu. No dobra, skończyliśmy sprawdzanie jajek, czy są zalężone. I teraz tak, mieliśmy w środku czterdzieści siedem jajek, z czego czterdzieści dwa są na pewno zalężone. Te pięć jajek nie jest zalężonych i odłożyliśmy je w tej chwili. To jest nasz inkubator. Dodatkowo obłoż-, obkładamy go jeszcze kocami, no bo wiadomo, żeby nie tracić ciepła. Tak jak mówię, to jest nasz pierwszy dopiero lęg. Nie za bardzo, no, no nie mamy w zasadzie doświadczenia jeszcze z, z inkubatorami, z lęgami. Więc to jest nasza, nasz debiut. Jak na razie, tak jak powiedziałam, pięć jajek było niezalężonych. No uważamy, że to nie jest źle, bo to by było dziesięć procent tylko jest niezalężonych. No jeżeli chodzi o nasze kury, to mamy te kury bardzo młode i w zasadzie część widać jeszcze, że te jajka no są malutkie, czasami jeszcze ze śladami krwi, więc no są to pierwsze jaja tych kur, wiadomo, więc to mogą być jeszcze młode kury. W sumie mamy na, na całe nasze stado dwa koguty.
No jak widać, koguty dają radę. No my, my celowo nie chcemy więcej tych kogutów, na, więc na te czterdzieści dwie kury mamy dwa koguty. No bo y, w tej chwili te koguty, te kury są w dobrym stanie, nie są y, wydziobane za bardzo. Y, no te koguty dają żyć tym kurom, tak? No te kury y, składają fajne, fajnie jajka, nie są wymęczone, nie są wymordowane, upierzenie jest w całości. Także no na razie nie, nie spodziewamy się, żeby było...
Kury są bardzo zadbane.
Kury, tak, kury są bardzo zadbane, no nie chcemy, nie chcemy im pogorszyć jak gdyby y, ich y, dobrego samopoczucia, nie? Dodając jeszcze koguty, żeby jeszcze bardziej męczyły. Także no, y, uważamy, że to jest, że to jest dobrze. No zobaczymy, jak będzie dalej. Tak jak mówię, to jest nasz dopiero debiut, więc y, cieszymy się z tego, co mamy. A my widzimy się y, następnym razem, jak być może już pokażemy lęgi, jeżeli, jeżeli trzymają, trzymamy kciuki, żeby to się wszystko dobrze skończyło. A to na razie z naszej strony tyle. Widzimy się w następnym filmiku. To nara. Cześć!